Dzień dobry, witamy ponownie. Wracamy do Was z tematem mieszkań.
Jak wynająć mieszkanie w Wiedniu? Dzisiaj Wasze komentarze i komentarze, sugestie naszych odbiorców. Zapraszamy. Poruszyliśmy ten temat na Instagramie i tutaj w komentarzach również toczyły się dyskusje. Kilka osób zasugerowało, co zrobić, żeby to mieszkanie wynająć w sposób łatwy i przyjemny w Wiedniu.
Jest nam bardzo miło, że tyle osób się odezwało w ogóle.
Tak. Zaczynamy od komentarza Emila, który napisał o firmach, które wynajmują tutaj mieszkania bez prowizji. Są to bardzo duże firmy, które mają w swojej puli kilka albo kilkadziesiąt dużych kamienic i po prostu wynajmują mieszkania.
Taki łatwy sposób alternatywny do agencji. Z tego, co napisał Emil, bo my nie mieliśmy za bardzo do czynienia z taką formą wynajmu, jest ona totalnie bezkonfliktowa i <laughs> nieinwazyjna, także możemy ją spokojnie, z czystym sercem polecić.
Co prawda prowizja w takim przypadku jest wyższa niż razy 3. Nie prowizja, kaucja.
Ale coś za coś, tak, kaucja.
Kaucja, czyli
Wpłacamy dużo więcej pieniędzy na sam początek, które potem zresztą odzyskamy.
tak. Takie firmy funkcjonują, będzie widoczny komentarz, co Emil napisał, możecie sobie całą informację taką od niego przeczytać, ale tak w skrócie. Zgadzamy się z tym, podpisujemy się pod tym, co Emil tutaj uwzględnił, że takie firmy nie zwracają uwagi na szczegóły i zatrudniają również firmy sprzątające, firmy remontowe, które przygotowują mieszkanie kompleksowo. Mieszkanie jest pomalowane, a jak się wyprowadzamy, to nikt nie przychodzi i nie szuka dziury w całym.
Uproszczona na maksa forma wynajmu. Bardzo polecamy, im mniej kontaktu ze wścibskimi ludźmi, tym mniej nerwów, tym spokojniej.
Bez problemu takie firmy wynajmujące mieszkania bez prowizji możemy znaleźć w internecie. Mieszkania możemy szukać również bezpośrednio przez konkretną spółdzielnię mieszkaniową. I w ten sposób również unikamy płacenia prowizji dla agencji.
To chyba forma polecana dla ludzi, którzy lubią trochę się pomęczyć, taki survival w poszukiwaniu mieszkań, ponieważ nie jest to łatwe, a spółdzielnie es ist wie es ist.
Ale nie jest to niemożliwe. O tym wspominała Łucja, napisała komentarz, że oni wynajmowali oczywiście nie pierwsze mieszkanie, ale kolejne swoje mieszkanie właśnie w ten sposób. Pisali, chodzili, dzwonili, stukali do drzwi konkretnej spółdzielni mieszkaniowej, dlatego że zależało im na tym, żeby wynająć właśnie od nich konkretne mieszkanie. I jest to jak najbardziej możliwe, trzeba mieć bardzo dużo cierpliwości, trzeba się dużo uśmiechać i trzeba mieć nadzieję, że zostaniemy wysłuchani.
Jeżeli chcecie wyjść ze strefy komfortu, łamać to, czego rozum nie złamie, To możecie się w to bawić.
Tak, ale no, dzięki temu też oszczędzamy pieniądze.
Nie, ja tylko tak żartuję. To jest dobra, ale trudna forma. Jak najbardziej polecamy. Z tym, że no, trzeba pamiętać o tym, że ona jest obciążona pewnymi trudnościami.
Tak. Możemy również przez pierwszy okres mieszkać w mieszkaniu, powiedzmy, o obniżonym standardzie. Tutaj sugeruje Ola właśnie takie rozwiązanie, żeby przez 2 lata mieszkać, powiedzmy, gdziekolwiek.
Przemieszkać po prostu te 2 lata, przeżyć kątem u kogoś, ale nie, bo trzeba mieć swój adres. W jakimś po prostu tańszym mieszkaniu, żeby w tym czasie oszczędzić trochę pieniędzy.
Tak, i żeby przez 2 lata uskładać pieniądze, odłożyć pieniądze na to, żeby wynająć mieszkanie z dofinansowaniem państwowym, takie w systemie Genossenschaftswohnung. Ona tutaj podaje przykład mieszkania, które wynajęła po 2 latach mieszkania w Wiedniu i wkład własny w takim przypadku takiego mieszkania to było 13 tysięcy euro. To jest 60 metrów kwadratowych i płacą teraz czynszu 470 euro. Trzeba zaznaczyć, że ta wpłata własna to jest właśnie 13 tysięcy euro. Tutaj ona jest, co roku jest nam zabierane 1% z tej wpłaty.
Czyli uwaga, po 100 latach tracicie wszystko. Miejcie to pod uwagę, że po 100 latach nie wypłacicie już niczego. A mówiąc zupełnie serio, to jest bardzo przyzwoita cena za tak wielkie, za tak duże mieszkanie. W tym mieście 480 to jest naprawdę ok. No z tym, że przez pierwsze 2 lata oszczędzamy, wszystkie trzynastki, czternastki chowamy do skarpety, a po 2 latach nagle pum, 13, 15, bo to może być różna cena. To może być też 5000 na przykład. To nie musi być taka.
Tak. Ona też powiedziała, napisała tutaj, że to jest wyjątkowo niska cena jak na ich lokalizację, metraż i tak dalej. Więc te stawki czasami bywają naprawdę bardzo wysokie, 30-50 tysięcy, ale jak widać można i 13 tysięcy trafić na taką ofertę.
30.
Więc
Polecamy.
dostaliśmy takie zapytanie w komentarzach odnośnie wynajmowania mieszkania na 3 miesiące powiedzmy. Gdzie takiego mieszkania szukać, jak to zrobić? I wydaje nam się, że jedyną opcją w takim przypadku jest szukanie takiego mieszkania na grupach polskich albo innych grupach gdzieś na Facebooku.
Ogłoszenia, jeżeli macie znajomych austriackich, to też nie często, ale czasem pojawia się wśród moich znajomych, którzy tutaj mieszkają i żyją, Wiedeńczyków, że wyjeżdżają na jakąś delegację bądź na studia na pół roku do innego kraju i wtedy są w stanie odstąpić komuś, żeby nie przepadło mieszkanie, bo chciałem powiedzieć pokój. I w takich sytuacjach albo z polecenia przez kogoś, albo właśnie samemu w internecie bądź na Facebooku. Takie ogłoszenia są. Spotykam je dość często.
Bo jeżeli chodzi o taki wynajem krótkoterminowy, to raczej przez agencję tego nie zrobimy. I należy o tym pamiętać, że jeżeli zadeklarujemy się, że wynajmujemy mieszkanie na rok, podpisujemy umowę zwykle na rok, to co by się nie działo, to musimy przez ten rok płacić. Nie możemy się wyprowadzić wcześniej, wyjechać i po prostu zapomnieć o tym.
Dlatego w tej sytuacji polecamy, bo to takiego mieszkania szuka głównie młodzież bądź studenci chcący nauczyć się języka. Polecamy kontakty wśród młodych i internet.
Dostaliśmy kilka komentarzy, kilka wiadomości dotyczących 10 becyrku, drugiego becyrku, gdzie wspominaliśmy, że to są jedne z najbardziej niebezpiecznych becyrków.
Nie w całości. Są miejsca, gdzie jest niebezpiecznie, są takie, gdzie jest bezpiecznie. Generalnie w całym Wiedniu jest bezpiecznie. Nie należy uogólniać.
I oczywiście są to tylko statystyki, ale chcieliśmy się jakby wspierać też nie tylko własnymi doświadczeniami, ale również dać Wam jakiś, jakby zobrazować kwestie, które naszym zdaniem były istotne, czy które dla Was mogą być istotne, gdzie są właśnie Ausländerzy, a gdzie jest bezpiecznie, gdzie niebezpiecznie według statystyk, pamiętając, że to właśnie są tylko dane statystyczne. I my mieszkaliśmy w 10 Bezirku, jeszcze raz to podkreślę, i uważamy, że ten Bezirk jest naprawdę ładnym miejscem.
Ciekawy. To jest dobry wyraz.
I ciekawy. I jest zielony, jest bardzo rozległy, ma bardzo dużą pulę tych mieszkań, jest dofinansowaniem państwowym. Nie wiem, być może gdybyśmy nie mieli dzieci, nadal mieszkalibyśmy w tym 10 Bezirku. Ale trzeba też zauważyć, że od 2015 roku sytuacja w 10 Bezirku, w wielu miejscach w 10 Bezirku również się zmieniła i my tą zmianę też zauważyliśmy. Mieszkaliśmy na przykład obok hotelu, który został
Przemianowany na mieszkanie dla uchodźców. <clears throat> No i jakby okolica zmieniła się bardzo w tym czasie.
I co chwila były przeróżne łapanki, była droga co chwila zablokowana, dealerów, można było spotykać różnych.
Znaczy, droga w tym sensie, że jakby policja wyciągała kogoś z kamienicy, więc nie można było dostać się do domu, bo akurat przyjechali po klienta i trzeba było poczekać albo... No, tego typu rzeczy zdarzały się, można powiedzieć, nagminnie.
Więc być może to jest kwestia gustu, dla nas te sytuacje wcale nie były przyjemne. I też w 10. Bezirku po prostu bardzo często na placu zabaw nie słyszeliśmy języka niemieckiego. Z naszej perspektywy, kiedy mamy małe dzieci, jesteśmy Ausländerami i żyjemy w państwie niemieckojęzycznym, chcielibyśmy, żeby nasze dzieci miały kontakt z językiem niemieckim. Poza tym nic absolutnie nie mamy ani do ludzi, którzy żyją w 10. Bezirku, ani nie uważamy, że ten Bezirk jest gorszy.
Nie.
Każdy może mieć prawo wybierać to, gdzie chce mieszkać, każdy może mieć inne preferencje.
Zakupy na deptaku, Wiktor Adlermarkt, Tichy, to wszystko, a teraz jeszcze ten nowy kebab niedaleko Keplerplatz. To jest naprawdę, 10. jest super. To jest nasze zdanie.
A nowy kebab?
Jeżeli możemy mieć swoje zdanie, to to jest nasze zdanie.
A nowy kebab to ten najlepszy w Wiedniu podobno.
Tak, otwarty został niedawno. Chyba się tam nawet wybierzemy z kamerą.
Dziewczyny na Instagramie sugerowały, żeby uważnie czytać umowę, którą podpisujemy. I to jest naprawdę bardzo istotne, czytać umowę, bo bardzo często w tej umowie jest określone, że na przykład musimy sami ubezpieczyć mieszkanie, które wynajmujemy. A jak nie ubezpieczymy takiego mieszkania, a trafi się na przykład powódź, zalanie łazienki, to może nas to naprawdę bardzo dużo kosztować.
Nawet przed sąsiada, bo jak zaleje nas sąsiad z góry, a my zaleziemy sąsiada z dołu, to za tego z dołu odpowiadamy my. A jeżeli chodzi o umowy, to jeżeli nie czytacie umów, to doskonale Was rozumiem, bo ja też bardzo rzadko to robię i te wszystkie małym druczkiem z gwiazdką mnie strasznie stresuje.
Dlatego też jak masz mieszkanie przez agencję wynajmowane, to jesteś spokojniejszy, bo wiesz, że agencja dopilnuje tych wszystkich szczegółów.
Ubezpieczenie też?
Ubezpieczenia może nie, ale na pewno nie jest w umowie zawarte jakieś takie paragrafy, które są niezgodne z prawem.
Chyba sami. Warto być uważnym, czujnym, giętkim jak struna i czujnym jak ważka.
Pojawiło się również kilka głosów. Dajcie spokój, wszędzie jest dobry dojazd, wszędzie jest dobra komunikacja. Gdzie nie zamieszkacie, będziecie zadowoleni.
Tak jest. Tak też powiedzieliśmy. Także dziękujemy za słowa wsparcia. Uwaga, uwaga! Strony internetowe, na których warto szukać mieszkań. Proszę bardzo.
Willhaben.
Immobilien Scout.
Ja bym szukała na wszystkich, wpisując frazy dotyczące Wohnung.
Polecamy Google i tam właśnie Immobilien albo Wohnung, Mieten, te takie zestawienie dwóch wyrazów i na pewno wyskoczy masa, masa informacji, ogłoszeń. Można też dodać ohne Provision, jeżeli ktoś woli.
Dowolność pełna.
Ale prawda jest taka, że przez jakie strony my szukaliśmy? Przez Willhaben głównie.
Willhaben i Moskau, tak, a na przykład pierwsze mieszkanie, jakie znaleźliśmy tutaj, to był Palmers nam wynajmował, to wbiłem po prostu Wohnung 10 Bezirk. Właśnie nam instalują nam zamek w drzwiach wejściowych do kamienicy, którego nie było 3 tygodnie. Ten hałas to właśnie to. Nareszcie. Ktoś się zainteresował. Tak, wpisałem dzielnicę i Wohnung Mieten i tam wyskoczyły firmy i wziąłem pierwszą z brzegu i to był Palmers i to była bardzo dobra oferta.
Warto też pytać o konkretnych agentów, bo jak się trafi na dobrego agenta, to on później jest w stanie dla nas wyczarować bardzo fajne, ciekawe mieszkanie.
Tak, to nie musi być agent Tomek, to nie musi być James Bond, ale jeżeli ktoś nam poleci kogoś fajnego, obrotnego, to są w stanie wyczarować naprawdę. Mnie pomogła pani bardzo 2 lata temu, która po tym jak zrezygnowałem z mieszkania, znalazła w ciągu tygodnia dużo lepsze, nawet trochę tańsze, w super położeniu, bo po prostu chciała mi pomóc, była taka miła. Także dobry, dobry agent na wagę złota.
To już chyba są wszystkie informacje, którymi chcieliśmy się z Wami podzielić. Bardzo dziękujemy. Dziękujemy za wszystkie komentarze, udostępnienia, dziękujemy za kulturalną dyskusję w komentarzach i
Za to, że jesteście.
jeżeli macie ochotę, zapraszam do subskrybowania naszego kanału, do włączenia dzwoneczka, takiej funkcji dzwoneczka. Dzięki temu odbiorcy są informowani o kolejnych odcinkach. No i do zobaczenia, do usłyszenia niebawem.
Dziękujemy.